Cześć, nazywam się Zosia i jestem absolwentką klasy filologicznej drugiego E L O w Przemyślu. Ukończyłam sinologię na Sorbonie w Paryżu oraz studia magisterskie w Londynie. Serdecznie pozdrawiam całą szkołę i polecam drugie E L O.
Cześć wszystkim, ja nazywam się Kaja Figlarska i jestem absolwentką drugiego liceum klasy medialnej. Aktualnie studiuję filologię włoską w Krakowie. Bardzo gorąco polecam każdemu drugie liceum, ze względu nie tylko na ciekawe zajęcia lekcyjne, ale także te pozalekcyjne. Mówię tutaj w szczególności o zajęciach teatralnych, które bardzo mnie rozwinęły i pozwoliły na to, żebym po zajęciach szkolnych zostawała z uśmiechem na twarzy jeszcze dłużej w szkole. Polecam Wam także drugie liceum ze względu na to, że wszyscy uczniowie są tam bardzo ciekawi i na pewno poznacie świetnych przyjaciół, a także zawiążecie przyjaźnie i świetne znajomości na długie lata z nauczycielami, którzy są niesamowici i na pewno po ukończeniu szkoły będziecie chcieli z nimi utrzymać kontakt. Polecam każdemu drugie liceum i mam nadzieję, że już za niedługo będziecie siedzieć w tych samych ławkach, w których siedziałam ja jeszcze tak niedawno.
Drodzy ósmoklasiści, nazywam się Mateusz Grodecki i jestem absolwentem drugiego liceum ogólnokształcącego w Przemyślu. Ukończyłem klasę o profilu medialnym. Swoje trzy lata w szkole wspominam bardzo dobrze. Jestem wdzięczny za to, że dała mi wolność i swobodę w artystycznym działaniu i w tworzeniu, które pomogły mi później dostać się na wymarzone studia, czyli do Łódzkiej Szkoły Filmowej. Życzę Wam dobrych decyzji i powodzenia.
Cześć, mam na imię Kasia. Ukończyłam klasę o profilu medialnym w drugim liceum ogólnokształcącym w Przemyślu. Obecnie jestem studentką czwartego roku prawa na Uniwersytecie Jagiellońskim w Krakowie. Podczas pobytu w naszej szkole wiele się nauczyłam. Tam też mogłam rozwijać swoje talenty i poznałam wielu wspaniałych ludzi, także nauczycieli. Tamten czas wspominam jako pełen dobrych wrażeń. Nasza szkoła nie tylko stoi na wysokim poziomie dydaktycznym, ale również pozwala wykorzystać swój potencjał. Serdecznie polecam.
Czołem, nazywam się Marcin Kowalski, jestem absolwentem drugiego liceum ogólnokształcącego imienia Kazimierza Morawskiego w Przemyślu. Po szkole skończyłem prawo i historię na U M C S-ie w Lublinie. Obecnie kończę doktorat, prowadzę fundację oraz jestem prezesem Młodzieży Wszechpolskiej na Podkarpaciu, a w życiu prywatnym mężem Justyny, również absolwentki drugiego liceum, oraz ojcem ośmiomiesięcznego Ignasia. Z okresu szkoły najlepiej wspominam wielu wspaniałych ludzi, których tam spotkałem, których tam poznałem, e, w szczególności nauczycieli, a także panującą w szkole atmosferę, myślę, że nieporównywalną z atmosferą w żadnej innej przemyskiej szkole. Każdego zachęcam do tego, aby w swojej ścieżce edukacyjnej wybrał drugie liceum ogólnokształcące.